W tej lekcji będziemy zajmowali się cieniowaniem obiektów w widoku trzy D, czyli tym, w jaki sposób prezentowane są poligony. I tak, tworząc nowy obiekt geometryczny w Blenderze, domyślnie korzystamy z płaskiego cieniowania, a to oznacza, iż granice pomiędzy poszczególnymi face'ami są dosyć ostre. Jeżeli chcemy zmienić ten stan rzeczy, to możemy skorzystać z panelu Tool Shelf, a dokładnie z sekcji Shading, gdzie znajdziemy dwie opcje: wygładzanie i płaskie cieniowanie. Także wskazujemy obiekt i przykładowo korzystamy z wygładzenia bądź z płaskiego cieniowania. I właściwie te same operacje możemy wykonać podczas pracy z naszymi komponentami. Także przykładowo ja sobie zaznaczę ten obiekt i skorzystam z tabulatora. Następnie zaznaczę serię komponentów i mogę teraz przejść do rozwijanego menu Mesh, następnie Faces i wybrać polecenie Shade Smooth. OK, tabulator. I widzimy, w jaki sposób ten obszar jest cieniowany w stosunku do pozostałych części tego obiektu. No dobrze, ja skorzystam ponownie z tabulatora. Blender zapamiętał moje zaznaczenie i wykorzystam teraz skrót klawiaturowy kontrol F, aby uzyskać dostęp do tych samych poleceń w odniesieniu do face'ów. Dobrze. Jednakże wykorzystam teraz polecenie Shade Flat, czyli cieniowanie płaskie. I skrót A. Oprócz tego podczas pracy z naszymi obiektami możemy wykorzystać niestandardowe cieniowanie, które możemy znaleźć w panelu Properties. Także korzystamy ze skrótu N. Ja również wykorzystam skrót tabulator, aby wyjść z trybu Object. I zwracamy w tym przypadku naszą uwagę na sekcję Shading. Dokładnie w tym miejscu. Tutaj możemy zaznaczyć opcję Matcap, a następnie wybrać rodzaj cieniowania w zależności od potrzeb. Przykładowo, jeżeli pracujemy z obiektami, które mają odbijać światło, jak i otaczającą rzeczywistość, to oczywiście warto wybrać tego typu cieniowanie. W przypadku modeli organicznych możemy skorzystać z jakiegoś cieniowania typu wosk. I możemy oczywiście połączyć to cieniowanie z wygładzaniem cieniowania. Dobrze, a stosowanie tej opcji ma zakres, powiedzmy, całego widoku trzy D, czyli wszystkie obiekty są poddane temu niestandardowemu cieniowaniu. Inna ciekawa opcja, która znajduje się w tym miejscu, to Backface Culling i ta opcja umożliwia nam ukrywanie, czy też Blenderowi umożliwia ukrywanie tych face'ów, które nie są zwrócone bezpośrednio w stronę kamery, czy też naszego widoku. Także ja na razie może zmienię typ cieniowania i zaznaczę tą opcję i widzimy, że właściwie nic się nie stało, ale jeżeli przejdę do trybu edycji, ok, widzimy, że nadal mamy dostęp do tej samej opcji i zaznaczę przykładowo tą serię komponentów oraz skorzystam ze skrótu H, to widzimy podgląd siatki, ale nie widzimy cieniowania na face'ach, które znajdują się wewnątrz obiektu, gdyż w tym przypadku te face'y są zwrócone na zewnątrz. Podobnie oczywiście jak face'y, które widzimy przed sobą. Także jeżeli oczywiście się obrócimy wokół tego obiektu, to wszystkie face'y znajdują się na miejscu, gdyż w tym przypadku są zwrócone w naszą stronę.
Jeżeli chcemy upewnić się, w którą stronę zwrócone są face'y, to możemy skorzystać z podglądu normalnych. I w takiej sytuacji przechodzimy do Mesh Display, do podsekcji Normals i znajdziemy tutaj trzy ikonki, a nas najbardziej interesuje ikona związana z face'ami. Także pamiętajmy o tym, iż musimy pracować w trybie edycji, aby uzyskać dostęp do tych opcji. Następnie klikamy na tej ikonie i automatycznie Blender wyświetla kreski, które informują nas o tym, w którą stronę face'y są zwrócone. A ja proponuję teraz zaznaczyć kilka face'ów w tym miejscu. Skorzystam ze skrótu W, czyli Specials, i odwrócę normalne oraz skrót A. W tej sytuacji mamy podgląd face'ów, które znajdują się wewnątrz obiektu, z racji tego, iż normalne skierowane są do wewnątrz obiektu. A to automatycznie oznacza, iż będziemy mieli problem z wyświetlaniem tych face'ów, jeżeli spojrzymy na obiekty z zewnątrz po drugiej stronie. Także widzimy, iż normalne zwrócone są w dwóch różnych kierunkach. Ja może skorzystam z możliwości wyłączenia Backface Culling i zauważymy również błędy cieniowania. Także jeżeli z jakiegoś powodu tego typu błędne cieniowanie pojawi się na obiekcie, to możemy skorzystać z wyświetlania normalnych, zidentyfikować powiedzmy błędne face'y, następnie zaznaczyć te face'y, korzystać ze skrótu W, Flip Normals, skrót A i ponownie włączę Backface Culling. Ostatnia opcja, na którą chciałbym zwrócić uwagę w sekcji Shading, to Hidden Wire. Ja może skorzystam ze skrótu Alt H, tak aby przywrócić widoczność wszystkich face'ów. No dobrze, skrót A. Wyłączę wyświetlanie normalnych. Dobrze. Oraz Backface. Włączę Hidden. OK, i widzimy, że mamy podgląd naszej siatki. Jednakże w momencie, w którym wyjdziemy z trybu edycja, uzyskujemy podgląd całego cieniowania. Jeżeli zaznaczymy obiekt po lewej stronie, tabulator, to mamy podgląd siatki. Także ta opcja ma właściwie zastosowanie do całego widoku trzy D. Spoglądając na obiekt po lewej stronie, widzę jakieś problemy z cieniowaniem w górnej części. Skorzystam może z wygładzanego cieniowania. Ok, problemy dalej występują. Płaskie. Przejdę do trybu edycja. Dobrze, wyłączę opcję Hidden. Następnie włączę podgląd normalnych i widzę wyraźnie, że normalne zwrócone są do wewnątrz obiektu. Także zaznaczę te face'y. Ok, skrót W, Flip Normals i wszystko działa. No dobrze, ja może zobaczę, czy te problemy występują oryginalnie w obiekcie po wstawieniu na scenę. Także kursor umieszczę w tym miejscu, Shift A i przejdę do ekstra obiektów, diamenty i zdaje się, był to ostatni obiekt. No ok, także problemy z normalnymi po prostu występują w tym obiekcie zaraz na samym początku. A w tym przypadku ja korzystam z odpowiedniego dodatku, mianowicie ekstra obiekty.